No dzień dobry. Tym razem koło śliwki, tylko tak śliwki typowej, węgierki, albo tam jeszcze jakiejś innej. Ale tak przeważnie wyglądają śliwka. Może to wzór być za drzewko młode. Może to być wzór za drzewko już stare, które ma takich gałęzi dziesięć albo dwadzieścia. Tak przeważnie zachowują się śliwki. Nawet jak je przytniemy, to szybko wypuszczają nam takie wilki i rosną dalej. I teraz tak. Takie gałęzie jak ta u góry, Michalina, które mhm. mają taki pojedynczy, ładny pęd, długi pęd, gruby, nazywamy wilkami. Takie pędy to są pędy dwuletnie i z zaczątkiem krótkopędów, ale jeszcze w drugim roku, które nie mają owoców. Dopiero na tej części trzyletniej, gdy zaczynają nam się pojawiać pąki rozkrzewione, czyli z jednego miejsca występuje dwa, trzy, cztery pączki. Tu jest bardzo ładny przykład, jakbyś zaszła z tej strony na to, że śliwka będzie miała kwiaty, to są trzy ładne pączki z jednego miejsca. Tu zobacz, dwa. Tak? W tych miejscach będzie śliwa kwitła. Tu na ładnym krótkopędzie też jest. Tu zobacz, typowy krótkopęd, ja go utnę. Tak. I położymy go może tu. Tak, przyjrzyj się mu. Tak, widać, że tu jest dwa pączki. Tu jest bardzo krótki przyrost i te pączki są na tyle grube, że też powinny mieć kwiaty. Ale to już jest krótkopęd, czyli gałązka u nasady, która ma więcej niż dwa lata i wtedy dostaje właśnie takich miejsc, z których wyrasta więcej pączków. To znaczy, że takie gałęzie już będą owocowały. No i co? Śliwki jak to śliwki. Pędzą do góry. Do góry nieustannie, do góry i mają tendencję do zagęszczania. Ja już widać tą gałąź ciąłem. Czyli uciąłem jednego, pojawiły się trzy. Tu uciąłem następnego, pojawiły się tylko dwa. No i co? Musimy takie drzewko przerzedzić. Zaczynamy od środka korony. Ja wytnę całego tego Grubego, trzyletniego już wilka i powiem mu, że dziękuję. Ta gałąź, jak widać, przechyla nam się już dosyć ostro i ona tu już mocno nie rośnie, tylko ma małe przyrosty, ma sporo krótkopędów, to ją sobie mogę tylko skrócić, żeby się nie skrabać po śliwki. Zostawiam się sobie tu sporo tych krótkopędów, na którym, na których będą miały owoce. Tak? I tu już jest dosyć, dosyć widno. No i ta część korony jest też bardzo zagęszczona. Ta gałąź najsilniejsza, myślę, że lepiej ją wyciąć niż te dwie słabsze, bo na tych dwóch słabszych będzie więcej owoców niż ta tej jednej, która ma tendencję do zarastania dolnej części korony. Tak, i tu mamy taką gałąź, która mimo, że już tu ma dużo krótkopędów, bo trzeba pamiętać, że ta gałąź ma najwięcej światła. Tak? I ona będzie miała najwięcej kwiatów. Ale ta gałąź, znowu, jakbyśmy je wszystkie zostawili, pozbawiłaby owoców te wszystkie gałęzie, co poniżej. I doszlibyśmy w sumie do tego, że nasze drzewko będzie miało pięć sześć metrów i owoce będziemy zbierać z ziemi i przeważnie robaczywe. Bo ani tam z ochroną dotrzeć, ani z jakimkolwiek opryskiem na brunatną zgniliznę. A tak, jeżeli my będziemy dbać o tą dolną część korony, żeby to było rzadkie i te gałęzie nie takie długie, to sobie tych owoców pojemy. Nie, pani Michalino? I co? Bym proponował je zostawić na tej samej długości, ale wyciąć po prostu z tej gałęzi środek, nie? Tak jak żeśmy to zrobili tu kiedyś. O. Drzewko pozbawiliśmy iluś kwiatów, tak, iluś krótkopędów, ale daliśmy teraz szansę całemu dołowi na rozwój. Czyli ucinając tą gałąź, która by nam zarosła za dwa lata, całą tą gałąź albo całe przyszłe drzewko, dajemy szansę tym dolnym gałązkom. Tu jeszcze na pewno będzie za gęsto. To wytniemy taką słabszą gałązkę. O, przepraszam, jest słabo ukorzenione. Jest słabo ukorzenione. No i co? Tu będziemy mieli mnóstwo owoców, bo są ładne krótkopędy. Tu są ładne krótkopędy. Tu są ładne krótkopędy. Wszędzie owoce. Tak to okrąglejsze pączki, nawet na pędach dwuletnich. Tu jest szpiczasty na liście, tu jest okrągły na kwiatku. No i teraz jak widzicie, Na śliwce są prawie gałęzie trzyletnie, zostały te słabo rosnące, bez tych gałęzi, które miały szybkie przyrosty do góry. I teraz możemy dbać tylko o to, żeby to drzewko nam nie uciekło. I czego tu będzie za dużo, zwłaszcza przy zbiorach, już się przyglądamy, nawet po samym zbiorze możemy przeciąć, bo to drzewko pestkowe i będziemy mieli wtedy do wiosny już fajne drzewko, bez, bez konieczności obcinania jeszcze raz zimą, tak? Jak zrobimy to zaraz po zbiorze. Jak tego nie zrobimy, musimy użyć więcej wyobraźni, żeby to zrobić zimą. Wszystko jasne. Oczywiście, że jest to drzewko pestkowe, to co musimy robić?
Zasmarować ranę.
Zasmarować radimfunabenem, bo rak bakteryjny przy drzewkach pestkowych to jest codzienność.
A jak usunąć ten zielony nalot na pędach?
Zielony nalot chroni. Chroni te pędy. To są porosty, które są bardzo zdrowe, bardzo odporne i przez nie nie dostanie się rak bakteryjny do drzewka. Do zobaczenia.